Witam wszystkie panny i zapraszam na prognozę miesiąca października, który będzie bardzo intensywny z ważnymi wydarzeniami na świecie. Także następny miesiąc, miesiąc listopad. Wenus przechodzi do Twojego znaku i od drugiego po pełni przebywa do 28 w Twoim znaku, a co oznacza więcej inspiracji, więcej miłości, zadowolenie z siebie, więcej sił witalnych, pomysły kreatywne, inspiracja i wykorzystaj ten czas dla siebie, ponieważ Wenus w Twoim znaku może oznaczać więcej pracy, ale także z tego korzyści materialne, stworzenie zabezpieczeń, ponieważ ta Wenus będzie ustawiała się w pozytywnym aspekcie i do Urana, i do Saturna. Jest to świetny czas na pomyśleniu o sobie, o swoich pragnieniach, o swoich życzeniach. Zaczynamy jednak od początku. Pierwszego dochodzi do bardzo ważnej, bardzo intensywnej pełni w znaku Barana. Ta pełnia nie ma bezpośredniego wpływu na Twoje słońce, czyli na Ciebie jako osobę, ale odbywa się w domu ósmym. Tutaj chodzi o uporządkowanie spraw związanych z relacjami bliskimi, z relacjami ścisłymi. Tematy zabezpieczeń, w jaki sposób otrzymujesz pieniądze, jak inwestujesz. Może będziesz tutaj znajduje się także Mars. Mars jest w biegu wstecznym. Chodzi o uporządkowanie finansów i tematów finansowych z partnerem. To mogą być tematy zabezpieczeń czy jakichś kredytów. Pełnia jest finalizacją, pełnia jest zakończeniem. Mars jest w biegu wstecznym, że może coś tutaj się opóźnić, ale będzie finalnie na Twoją korzyść, jednocześnie oczyszczenie, tak? Danego tematu. Może chodzi tutaj o zakończenie jakiejś współpracy, jakiejś kooperacji, czy też jeżeli ktoś ma wspólne pieniądze z kimś, postanowi się rozdzielić, to jest moja kasa, to jest moja karta, ty masz swoją kartę, ty masz swoje konto i oczyszczenie tych tematów w pozytywnym sensie. Drugiego Wenus przechodzi do Twojego znaku, gdzie zostanie aż do 28. Nic lepszego nie może się w tak trudnym miesiącu wydarzyć, jak ta Wenus, która będzie Ci pomagać, ponieważ Wenus będzie się ustawiać pozytywnie do bomby w znaku Koziorożca, Plutona, Saturna i Jowisza, ale także Urana w Byku. Nowe znajomości, nowe relacje, miłość, zakochanie, Inspiracja, romanse, kreatywność, wykorzystaj to, bo masz tutaj także dobrą rękę, widzę, do zarabiania pieniędzy i stworzenia po tej pełni sobie zabezpieczeń, ponieważ u Ciebie temat przez cały miesiąc, w tym miesiącu mamy dwie pełnie i jeden nów w znaku Wagi, przeważa tutaj temat finansowy i tworzenia zabezpieczeń. Moje pieniądze, Twoje, jak ja zarabiam, jak ja otrzymuję pieniądze, w jaki sposób zarabiam swoje pieniądze i to będzie tematem nowiu w znaku Wagi. Ale jeszcze wcześniej, 4 Pluton, planeta transformacji, planeta zmian, wyrusza do przodu. I tutaj rozpoczyna się proces transformacji. To, co było zatrzymane przez ostatnie 6 miesięcy, czy od kwietnia, Saturn wyrusza 29, rusza wreszcie, czyli tematy związane z Twoim hobby, z Twoją pasją, z Twoimi zainteresowaniami, możliwe przemyślenia właśnie zakładania jakiejś własnej działalności, czy też jakiś inspirujący pomysł. Osoby, które czekają na dziecko, które chcą zaadoptować dziecko, które starają się o dziecko. Te tematy związane z dziećmi, ale także coś, co jest jakiś nowy pomysł, życzenie, Twoje życzenie jako dziecka, Twoje życzenie serca. Tu będzie coś się spełniać, ponieważ Saturn, Pluton i Jowisz wyruszają i stoją w trygonie do końca, do 21 grudnia, do 17 grudnia. Wykorzystaj ten czas dla siebie. Najlepszy czas, jeżeli chodzi o miłość, o zadowolenie, o działania, jakieś aktywności, jeżeli chodzi o dzieci, realizowanie swoich życzeń serca. Może dla starszych osób będzie to oznaczać wnuczka czy wnuczek w rodzinie, jakaś radość związana z dzieckiem. Dla tych osób, które starają się o dziecko, no nareszcie tutaj to ruszy. Jednocześnie dla wszystkich innych, osób, które nie są w tym wieku, chodzi o pomysły kreatywne, chodzi o własne działalności. Z Marsem i w tym miesiącu także Merkurym w biegu wstecznym nie rozpoczynamy nic nowego, ale możemy to rozpocząć po 15 listopada, możemy rozpocząć aktywności, czynności, działania, o których wcześniej myśleliśmy. Tak? Czyli jeżeli miałeś jakieś hobby, którym wcześniej się zajmowałeś, a na przykład to odłożyłeś, zapomniałeś, nie chciałeś, nie chciało ci się, to teraz możesz tutaj to rozpocząć, tak? Ponieważ miesiąc październik i Mars jest przez cały miesiąc w biegu wstecznym i Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, planeta interesu, wyrusza w bieg wsteczny od 14 do 14 Tutaj bym wszystko starała się zabezpieczyć i także podpisać, nie później po 14, bo planety w biegu wstecznym, szczególnie Mars, działanie, akcja, czy Merkury, planeta myślenia, planeta intelektu, ale także wszystko, co jest związane z podpisywaniem jakichś ważnych umów. Postaraj się to wszystko załatwić do 14, następnie te podpisy przeniosłabym na 3.11, na 3 listopada. Od 14 nie jest dobry czas na zakupy sprzętu elektrotechnicznego, dodatkowo na kupienie aut, na kupienie wszystko, co jest związane z jakimś, na przykład z jakimś motorem, odłożyłabym to także do listopada. 7 Merkury znajduje się w znaku Skorpiona i ten Merkury, czy w biegu wstecznym, czy w biegu prostym, do 28 działa pozytywnie dla Ciebie. To są nowe szanse, nowe możliwości i znajduje się w znaku Skorpiona w trzecim domu. I w trzecim domu chodzi o pisanie, o mówienie, o przekaz swojej wiedzy, w jaki sposób komunikujesz, jak komunikujesz, jak się przedstawiasz, jakich używasz słów, jak myślisz. Jednocześnie wszystko, co jest związane właśnie z rozmową, z przekazem wiedzy, z handlem, z nauczaniem, warsztaty, zdobywaniem wiedzy, zdawaniem jakichś bardzo ważnych egzaminów, ale także na przykład handel w internecie. Może tutaj poczynisz jakieś aktywności, pisanie, mówienie, kursy, warsztaty, ale także wystąpienie, prezentowanie się, wszystko, co jest związane z mówieniem i z przekazem wiadomości, z przekazem informacji. Słońce do 23 znajduje się przed Tobą w znaku wagi i to jest super czas, bo w drugim domu jest jak Ty zarabiasz pieniądze i widzę, że tu pieniądze sama będziesz zarabiać, zarabiać i zarabiać, ponieważ to jest Twoja praca, Ty tutaj sama zarabiasz i tu też odbywa się 16 bardzo ważny nów. Jeszcze wcześniej Wenus w Twoim znaku ustawia się w trygonie do Urana 11 i 24 Twoja Wenus ustawia się w trygonie do Saturna. No najlepszy czas, jaki tylko może być, ponieważ ta Wenus w Twoim znaku przynosi Ci inspirację, dobre samopoczucie, dobry wygląd, czujesz się sama ze sobą dobrze, jesteś zainspirowana, tutaj poznajesz jakichś ludzi, nowa miłość, nowa relacja, jakaś miłość z zagranicy. Jesteś w siódmym niebie, Saturn i Pluton i Jowisz w biegu prostym. Dla tych osób, które były długo same, mogą tutaj to wszystko zmienić, że wchodzisz w relację, a Saturn będzie zatwierdzał to na długi czas, na trwałe.
Bardzo dobry czas 11, Wenus w trygonie do Urana, nagłe, nieoczekiwane zmiany, nagłe znajomości, współpracę, kooperację z zagranicą, nowe pomysły, może zapiszesz się do jakiejś szkoły, może studia, może odnajdziesz swój cel wyższy, może załatwienie jakichś bardzo ważnych spraw związanych z sądami, z urzędami, obywatelstwo, czy ktoś ma jakieś tam sprawy sądowe, czy jakieś inne historie. To będzie w pozytywnym sensie, tak? Czyli z tą Wenus jesteś happy do 28 i Saturn to zatwierdza, Pluton to zatwierdza tak samo zmiany, tak? Czyli otwieramy się na zmiany, otwieramy się na nowe relacje, na nowe partnerstwo, otwieramy się na miłość, na nowe znajomości, ale także no, tutaj będą bardzo ważne tematy relacji, nowych relacji, nowych partnerstw. Otworzyłabym się na to. 14 i 15 jest trudny dzień. Słońce stoi w opozycji do Marsa i w kwadracie do Plutona, czyli nie podejmowałabym żadnego ryzyka finansowego, ale też nic nie robiłabym na siłę, bo Mars jest w biegu wstecznym, nie forsujemy nic. 12 bardzo dobry czas, Jowisz w sekstylu do Neptuna. No to by wyglądało na zakochanie, to by wyglądało na inspirację, poznanie jakiejś nowej osoby, partnera, partnerki duszy, kogoś, z kim się bardzo dobrze rozumiesz, miłe spędzenie czasu, miły czas, hobby, pasje. Gdyby nie było tych lockdownów, to zależy, w jakim kraju jesteście, przyjemności, radości, romanse, miły spacer, relaks, romans i wszystko, co jest związane z przyjemnościami. 16. Nów w znaku wagi w bardzo trudnych aspektach, nie dotyczy Twojego słońca, czyli Ciebie, ale odbywa się przed Tobą. I tu jest jakiś nowy pomysł na zarabianie pieniędzy i tworzenie zabezpieczeń Twoimi hobby, Twoimi talentami, tym, co najlepiej umiesz, tym, co lubisz. Jest jakaś czynność, jest jakaś aktywność, ponieważ ten nów oznacza, że będziesz w inny sposób, ale też tutaj znajduje się Słońce i później będzie wchodził i Merkury, i Wenus, że ty zarabiasz jeszcze więcej pieniędzy, tak? Czyli idąc dalej do końca miesiąca, postaw na swoje talenty, postaw na to, co lubisz, postaw na twoje hobby, ponieważ tymi sposobami i razem z tym nowym jest to nowy początek. To może być tak, że z jednej relacji rezygnujesz, a w drugą wchodzisz, tak? Jakaś współpraca, kooperacja, ale też że inaczej, że zaczynasz doceniać siebie.
Że zaczynasz kochać siebie, tak? Czyli sposób zarabiania pieniędzy jest zawsze powiązany z tym, jak postrzegamy siebie, jak widzimy siebie, jak czujemy się wartościowo i tu będziesz się czuła z tą Wenus bardzo wartościowo. <laughs> Bo dodatkowo wchodzi tutaj i Merkury, i Słońce. Nów, czyli na nowe początki tworzenia innym sposobem zabezpieczeń i zarabianie, żeby ty sama więcej zdobywasz i zarabiasz pieniędzy i tworzysz inne zabezpieczenia, które są na stałe, które dają ci stabilność. 20, czyli zaraz po nowiu, Merkury ustawia się w opozycji do Urana. Nagłe, nieoczekiwane zmiany. Tam może być związane z wyjazdem, że coś się tutaj przesunie. Merkury będzie od 14 w biegu wstecznym, czyli jeżeli chodzi o wyjazdy, o komunikację wszelkiego rodzaju, trzeba sobie zawsze od 14 do 3 listopada więcej czasu. Także tramwaj może się spóźnić, że kolejka może się spóźnić, że może być pogoda, że to, że tamto, że plany będą się zmieniało. Merkury jest w biegu wstecznym w Skorpionie, czyli nowe możliwości, nowe szanse dla Ciebie, nowe kontakty, nowe idee, nowe pomysły. Jednocześnie jeżeli chodzi o naukę, może właśnie postanowisz się czegoś uczyć, co wcześniej już chciałeś, czy jakiś kurs, może jeszcze coś tam sobie zrobisz, ale temat komunikacji, pisania, mówienia i zbierania informacji. Tutaj się czegoś dowiesz. Z Merkurem jednak w biegu wstecznym więcej czasu do wszelkich aktywności. 23 Słońce przychodzi do znaku Skorpiona i tutaj pozostanie 4 następne tygodnie. Super, tak? Czyli od 20 wszystko, co jest związane z komunikacją, mówieniem, nauczaniem i przekazem informacji, ale także z pracą w internecie, czy pracą online, czy handlem, czy sprzedażą online, czy ktoś ma sklepiki, no cokolwiek. Nazwijmy to praca z internetem, tutaj będziesz zarabiała pieniądze, tutaj ta komunikacja kwitnie, tutaj pomimo ten Merkury jest w biegu wstecznym, on wróci 28 do wagi, że będziesz poczynała jakieś nowe działania, że będziesz coś zmieniała, że będziesz coś korygowało, ale Słońce od 23 przez następne 4 tygodnie daje Ci tutaj, jeżeli chodzi o naukę, o egzaminy, o uczenie się, przekazywanie tej swojej wiedzy, ale także jakaś, to może być też, że zostaną uporządkowane jakieś tematy związane z rodzeństwem, czy z rodzeństwem z kimś na bliskiej odległości, ale tu jest rodzeństwo.
24 ta Wenus w trygonie do Saturna, tak? Czyli tutaj kto kogoś spotka, to już jest na stałe, tak? Czyli miłość jest zamurowana i Słońce w koniunkcji do Merkurego 25. Merkury w retrogradacji, szybciej podejmiesz nagłe, nieoczekiwane zmiany, ty podejmujesz te decyzje, ty zmieniasz, ty decydujesz, ty tutaj jesteś menadżerem swoich finansów i sama robisz, tak? Czyli masz bardzo dobre aspekty. I 28 Wenus wychodzi z Twojego znaku, przechodzi przed Tobą do Wagi i Merkury. I znowu spotykają się te planety w znaku Wagi i chodzi znowu o zarabianie pieniędzy. Myślę, że ten miesiąc dla Panny jest bardzo dobry na podniesienie swojej wartości, na to, że czuję się dobrze, że jestem pewna, że jestem zdecydowana, wiem, ile jestem warta, wiem, czego chcę. Myślę, że poczynisz zmiany, jeżeli chodzi o swój wygląd, o twój imidż, jak się przedstawiasz, jak się reprezentujesz, jak mówisz właśnie, jak przekazujesz informacje, tak, że nie dasz się tutaj nikomu zwieść, tak, ale wręcz przeciwnie, stawiasz przede wszystkim na siebie i to jest bardzo dobra metoda. 31 pełnia w znaku byka, super dla Ciebie w trygonie, pełnia pełna niespodzianek w koniunkcji do Urana i Merkury będzie ustawiał się w kwadracie do Saturna. Merkury w kwadracie do Saturna, ale pełnia jest w trygonie do Urana. Zmiany, tak? Czyli tutaj może być jakaś współpraca, jakaś kooperacja za granica, nowy cel wyższy, odszukanie jakiegoś celu wyższego, propozycja jakaś za granicy. Niektórzy z Was pełnia uwypukla coś, pokazuje. Tutaj masz możliwości, ponieważ Uran stoi w trygonie przez następne lata, no to jest, że będziesz miała tutaj ogromne powodzenie, jeżeli chodzi o naukę, o studia, o pisanie, o studiowanie, o poszerzanie swoich horyzontów, o współpracę i kooperację za granicą, tak, czyli ze wszystkim, co jest obce, ale widzę, że tworzysz nowe cele wyższe. Ta pełnia zakańcza jakiś trudny temat dla tych osób, które są za granicą i coś tam zakańczają, dokańczają, jeżeli chodzi o wartości, o pieniądze. Jest to zakończone w pozytywnym aspekcie. Nagłe i nieoczekiwane, pozytywne zmiany dla Ciebie. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Pannom wspaniałego miesiąca października i taki też miesiąc będzie. Postawcie na siebie i na tą Wenus i twórzcie nowe zabezpieczenia. Wspaniałego miesiąca. Zapraszam do konsultacji i robienia horoskopów na rok 2021. Jaki będzie ten rok, jak będzie wyglądał w horoskopach osobistych. Zapraszam do nauki astrologii online i życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, za lajkowanie, za komentowanie i subskrypcję mojego YouTube kanału. Dziękuję.